Miłość, namiętność, afery, śmiech, płacz, śluby, chrzciny, wesela, stypy i to wszystko z pełnymi ustami. Jak mówią kardiochirurdzy, przez żołądek do serca.
To może coś do picia do tego?
A nie chcę robić kłopotu. Czekam, aż beton wystygnie.
Nie, no to żaden kłopot.
No, może herbatkę?
No, super, mamy.
Jaką macie?
Normalną, no czarną, żółtą, zieloną, turkusową.
Ma, macie ulung?
Nie no, tego co pan powiedział, to nie mamy.
No, wymienił pan turkusową, to jest ulung.
A, no, no to mamy ulung. No.
No i parzycie to tradycyjnie jak ulung.
Tak, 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 tak.
Dwa wywary w temperaturze osiemdziesięciu pięciu stopni przez czterdzieści pięć sekund i trzeci wywar sześćdziesiąt stopni przez trzy minuty.
No, no jak trzeba, to trzeba, no. osiemdziesiąt pięć sekund przez trzy minuty, no.
Hmm?
Jasne, no.
Co tam, jak tam?
Na herbatę czekam.
A, czyli trzeba coś zamówić.
Moja powinna wystarczyć.
O.
Smacznego.
Dzięki, wzajemnie.
No jest herbatka.
Dobry.
Dzień dobry. Dla pana też?
A.
Dziękuję.
A, jedna wystarczy.
Zna pan, zna pan historię herbaty ulung?
Nie no, skąd?
Pan posłucha. Gdzieś daleko w Chinach, w prowincji Fujian, u podnóża gór Wuyi, żyje sobie pewna mała dziewczynka o imieniu Li.
No, jak miło.
No, codziennie rano wychodzi ze swojego domu, gdzie mieszka ze swoim starym i schorowanym ojcem Chang.
O.
No, idą wysoko w góry, by zrywać rosnące tam liście herbaty. No, wracają późnym wieczorem z koszami pełnymi drogocennego ładunku.
Super.
No. Delikatnie i z namaszczeniem potrząsają koszami w celu obtarcia brzegów liści herbacianych, co sprzyja głębszej fermentacji.
A, no, no, no tak.
No, proces ten, proces ten powtarzają wielokrotnie, aż do świtu. No, następnie formują, zwijają liście, suszą je nad ogniem i wraz z pierwszym pianiem koguta stary i schorowany ojciec wrazem ze swoją niewyspaną córeczką wyruszają swoim starym wozem do portu w Szanghaju.
No tak. No to daleko, nie?
No, tam właśnie Herbatę odbiera od nich jeszcze bardziej schorowany marynarz razem ze swoją jeszcze bardziej niewyspaną córeczką i wypływają swoim starym kontenerowcem w długi i niebezpieczny rejs do portu w Hamburgu.
O. To, to jeszcze dalej.
No. Stamtąd herbata trafia na rynki całej Europy, w tym też do małej restauracji przy ulicy Małachowskiego w Warszawie, tylko po to, by pan Marek mógł to wszystko koncertowo spierdolić.
O. Ty, ty.